Schodzimy z ulicy Warszawskiej na prawo, naprzeciwko ulicy Szkolnej. Dwa groby, prawdopodobnie żołnierzy węgierskich. Nazarowicz Józef, 44 rok. Flaga węgierska. Wianek z szyszek. Zaraz obok drugi grób. Zresztą nie podpisany. Idziemy. Ulica Szkolna. Szkoła tu była?
Тут була школа.
Tu była szkoła. Krzaczory. Ulica Warszawska w stronę ulicy Kościelnej.
А хіба що
Warszawska w stronę Kołomyjki. Jedziemy do Kołomyjki.